Na kanale rozwiązywałam już nierówność kwadratową, równanie wyższego rzędu. Nie pojawiło się jeszcze równanie wymierne. Równanie wymierne ma to do siebie, że, kochani, trzeba pamiętać o założeniu dziedzinie. Tutaj w treści już było podane, mianownik nie może się zerować. Natomiast gdyby w zadaniu nie było podane, musimy pamiętać, w mianowniku nie może być zero, nie dzielimy przez zero. Natomiast jak rozwiązujemy równania wymierne? Równania wymierne są bardzo intuicyjne, bo gdzieś tak odruchowo jeden ze sposobów to po prostu pozbywamy się mianownika, mnożymy obustronnie przez mianownik. O. Teraz spokojnie wymnożę sobie każdy z każdym. A tu będę miała pięć iks kwadrat minus pięć iks minus cztery iks plus cztery. Przeniosę wszystko na jedną stronę, więc będzie x kwadrat minus pięć iks kwadrat minus cztery iks kwadrat. Tu mam minus dziewięć. Jak przeniosę na drugą stronę, to będzie plus, więc łącznie będzie dziesięć iks. I czwóreczkę przerzucę na drugą stronę, będzie, będzie z minusem. Pozwolę sobie podzielić na minus dwa dla łatwości rachunków. dwa iks kwadrat minus pięć iks plus dwa równa się zero. Delta jest dwadzieścia pięć minus cztery razy dwa razy dwa, szesnaście, dwadzieścia pięć odjąć szesnaście to dziewięć. Pierwiastek z delty trzy, więc mamy iks jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli uwaga, przez cztery, więc mamy dwa na cztery, jedna druga i iks dwa, pięć plus trzy na cztery, dwa. Dwie uzyskane odpowiedzi, dwa wyniki są różne od jedynki, więc mogę napisać, że rozwiązaniem tego równania są liczby jedna druga i dwa.